Asiu, jesteśmy na piętnastoleciu twórczości Dawida e, Wolińskiego. Powiedz, jak podobała Ci się kolekcja?
E, przepiękna. Miałam taki behind the look scene, bo byłam e, kilka razy przymiarki robić e, z jego sukienką i przepiękna, naprawdę chłopak, on e, umie zrobić, żeby kobieta się czuła sexy, piękna, kobieca, ale też classy.
Trzeba było,
On umie to, on umie to mieszać.
trzeba było troszeczkę poczekać na kolejny pokaz, może to dlatego.
E, dlatego powiesz to, on nie, nie spieszy się, żeby zrobić jeden pokaz po drugim, tylko on czeka, jak jest gotowy i wie, że wyjdzie perfekcyjnie.
No dzisiaj wyglądasz jak milion dolarów, czy to jest również kreacja od Dawida?
E, Wiadomo.
Ale długo, y, specjalnie dla ciebie prawdopodobnie ją uszył.
Znaczy wysłał mi sukienkę taką białą, co była e, w pokazie. Ja przyszłam przymierzyć, za bardzo tutaj troszkę mam większy biust niż modelki, co w pokazie są jego. E, I dodał troszkę materiału, żeby bardziej było klasyczne.